Ja przedstawię tak po kolei. Andrzej Płonczyński, fantastyczna podpora wszystkich Forum Humanum. Wspaniały człowiek, o którym możecie przeczytać w, w naszych programach, ale Boże kochany, jak ja o nim mówię, aż mi łzy lecą, tak go kochamy wszyscy, naprawdę autentyczną miłością. Tak, Andrzeju, kochamy cię za to wszystko, co ty zrobiłeś i tutaj dla Forum. Ile? sześćdziesiąt lat na scenie, sześćdziesiąt lat na scenie już minęło. W służbie.
W służbie wokalistą.
Świetnie komponuje niektóre rzeczy i gra solo, ale oddał się służbie gwiazd i akompaniował wszystkim gwiazdom P R L-u i teraz z trzydziestu lat Polski. Ciągle na służbie. Miał swój benefis. To było dwudzieste Forum Humanum, ale dwadzieścia Forum Humanum wstecz. I tutaj była śmietanka wszystkich aktorów, ale dzisiaj też jest śmietanka nie tylko starych aktorów, tylko takiego młodego talentu, który tutaj Irena Bartkowska zaprezentowała niedawno na beneficie Krzysztofa Zanussiego. Krzysztof Łazicki. Proszę. Fantastycznie. Ja najmocniej przepraszam, ale nie znam pani nazwiska, to jest akompaniatorka.
Kolasińska Monika.
Pani Kolasińska Monika, bo dopiero pierwszy raz się spotkamy, będzie akompaniowała panu Krzysiowi i Małgosi Pawłowskiej, która też była młodym talentem, a teraz zdobywa laury na różnych międzynarodowych festiwalach i kibicujemy jej bardzo. Brawo, pani Małgosiu, brawo, brawo. Wspaniała, zawsze kolorowa, uśmiechnięta Danusia Stankiewicz, która jest znana wszystkim. Jest Krystyna Sulżycka, która tym swoim głosem białoruskim troszeczkę, takim zaciągiem wschodnim nas urzeka i dzisiaj też nas na pewno zadziwi. Justyna Reczeniedii, zobaczcie, to gwiazda opery. W tej chwili pracuję w Operze Królewskiej, niedawno powstałej, w Teatrze Stanisławowskim. I ostatnio byłem tam na Bastien et Bastienne. To jest taka opera Mozarta, taki żart trochę operowy, często przedstawiana w wymiarze kukiełkowym. Tym razem główną rolę zagrała Justyna i tak pięknie zaśpiewała i tak mnie nastroiła, że ja w sześćdziesiątym siódmym roku miałem dwadzieścia dwa lata i miałem pierwszy samochód. I bez prawa jazdy jechałem tak sobie po tej Warszawie. I to wtedy mi się przypomniało właśnie po tym śpiewie. Taki żart operowy trwający tylko tam pięćdziesiąt minut. Już przyrzekłem, że będzie tutaj też. Krysia Leduchina, pianistka fantastyczna, i będzie akompaniowała następnemu artyście, który się nazywa Kazimierz Mazur, który jest mężem Kasi Gertner. Kasia Gertner miała być dzisiaj tutaj z nami. I dopadła ją jakaś przypadłość fizyczna i nie, nie mogła przyjść. Adrianna Godlewska, fantastyczna Postać kultury, wspaniała aktorka, piosenkarka, twórczyni wielu, wielu takich wspaniałych przebojów. Proszę zajrzeć do internetu, jest na co popatrzeć. Także dzisiaj też ją słyszymy. Bożena Sitek, pianistka, flecistka i nie tylko, bo jeszcze poetka na dodatek. Pisze piękne wiersze. Pan profesor Wiesław Bednarek, fantastyczny pedagog, ale głos ma taki, że zmiękniecie wszyscy, przysiądziecie, jak on będzie śpiewał. Zobaczycie. Jola Kubicka, Jola Kubicka, kiedyś władczyni różnych scen polskich. Jak krzyknęli w telewizorze Bychowski, Andrzej Bychowski, parodysta, to leciałem do telewizora. <laughs> Bychowski, Andrzej Bychowski, gwiazda. Irena Bartkowska, wschodząca gwiazda, autorka sceny talentów. Już miała około dwudziestu swoich wybrańców, którzy tutaj się produkowali, a niektórzy z nich ślą nam kartki, a to z Berlina, a to z Madrytu. Natalia Kovalenko, fantastyczna dziewczyna. Proszę Państwa, Natalia ma taki tembr głosu, który absolutnie przypomina Annę German. Postanowiłem zaprosić tutaj Natalię, żeby zrobiła nam cały recital. Fantastyczna impreza była, widzieliście na samym początku ten tort taki w kształcie takiego statku kosmicznego, który miał polecieć tam do tej asteroidy Anny German, miliony, miliony kilometrów od Ziemi. A na scenie wtedy, proszę Państwa, tak jak tutaj siedzą, to było osiemnaście czy dwadzieścia osób, które współpracowały artystycznie z Anną German. No to była wyjątkowa okazja, proszę zajrzeć sobie do naszych kronik na YouTubie czy na płytach. I naprawdę były to fantastyczne indywidualności artystyczne, które kilkanaście czy dwadzieścia lat po śmierci Anny German jeszcze mogli wspomnieć i przesłać jej tam na tę asteroidę jakąś melodię czy wierszyk. Kogo my tu mamy jeszcze? To jest Aleksander Czajkowski-Ładysz. Za chwilę nam wystąpi, ale my będziemy mieli malutkie wspomnienie o tacie Aleksandra, Bernardzie Ładyszu, który miał tutaj swój benefis z orkiestrą wielką Wojska Polskiego reprezentacyjną i największymi gwiazdami, Małgorzatą Walewską, Wiesławem Ochmanem i wielu, wielu innymi artystami. Grzesio Walczak. <laughs> Proszę Państwa, ten człowiek Mimo że już maturę ukończył parę lat temu, to cały czas jest na Facebooku, cały czas na tych społecznościowych portalach i co dwa tygodnie ma jakąś nagrodę, jakiś medal za pisanie. To znaczy mądry człowiek. Co znaczy mądrość? Jak się jest mądrym, to jest mądrym. No. I pisze sztuki teatralne, pisze wiersze. Gratuluję. Marek Ravski. Marek Ravski jest, proszę Państwa, też indywidualnością, wykładowcą szkoły teatralnej, znakomicie prowadzącym warsztaty twórcze, aktorskie, mowy, komunikacji, a oprócz tego jest znakomitym wykonawcą. Ten baryton tak brzmi, jak dwanaście orkiestr symfonicznych naraz czasem. Naprawdę coś fantastycznego i ma taką skalę głosu i taką rozbieżność repertuarową, że i umie zaśpiewać piosenkę z podwórka i największe arie operowe. Naprawdę chapeau bas, Marku. I Andrzej Dyszak, następny kandydat do nagrody parodystów, bo oprócz Andrzeja Bychowskiego też jest znakomitym parodystą, ale też świetnym piosenkarzem i aktorem. I przypada w tych dniach pięćdziesiąta rocznica jego pracy na scenie. Fantastyczny facet. Proszę Państwa, bardzo żałuję, że dam im tylko troszkę głosu, naprawdę nie za dużo, bo każdy z nich jest wart wielkiego przedstawienia, ale no po kolei może. Prosiłbym o malutki film. Ojej, sekundę, bo nie było dzisiaj na scenie, ale tu chcę przedstawić jeszcze naszego najkochańszego, najbardziej ulubionego ze wszystkich, ukochanego i szanowanego Zdzisława Słowińskiego, który ma, ja Zdzisiu zdradzę ten wiek, bo dwa lata temu robiliśmy szaloną dziewięćdziesiątkę dla Zdzisia, czyli ma dziewięćdziesiąt dwa lata. Proszę Państwa, codziennie mi dzwoni, że się nauczył nowy tekst i kiedy on go może wykonać. <laughs> Naprawdę znakomity, znakomity człowiek, a poza tym dusza towarzystwa. Wiecie Państwo, my tutaj strasznie pracujemy. Taki hotel, żeby się utrzymać, musi pracować. Czasem musimy wychodzić o godzinie czwartej, piątej rano z tej roboty ciężkiej. Sprzątając już siedemnaste wino ze stołu, to duszą towarzystwa jest Zdzisław Słowiński. On wtedy wstaje i zaczyna recytować swoje dzieła. Zdzisiu, kochany, szacunek. O, mówi się chapeau bas, to znaczy kapelusz nisko, kapelusz.